Jest niezawodny i zawsze modny, taki śmieszny, dziwny i przewrotny. On w internecie strasznie grasuje i wszystkich ludzi mobilizuje. Jedni go lubią, inni nie lubią i się strasznie z nim na necie czubią. Luntek jest fajny, taki genialny, jest dowcipny, nigdy nie banalny. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne filmy ma. Na, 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 ratatatata, Luntek uśmiech każdemu da. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne miny ma. Na, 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 ratatatata, Luntek także na nerwach gra. Na, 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 ratatatata, Luntek duże wzięcie ma. Na, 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 ratatatata, Luntka cała Polska zna. My go lubimy, bardzo cenimy i o tolerancję innych prosimy. Bo w internecie jest wesoło, ciekawie, odważnie i często goło. I refren na, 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 ratatatata, Luntek fajne filmy ma. Na, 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 ratatatata, Luntek uśmiech każdemu da. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne miny ma. Na, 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 ratatatata, Luntek także na nerwach gra. Na, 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 ratatatata, Luntek duże wzięcie ma. Na, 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 ratatatata, Luntka cała Polska zna. Luntka cała Polska zna. Luntka cała Polska zna. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne filmy ma. Na, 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 ratatatata, Luntek uśmiech każdemu da. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne miny ma. Na, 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 ratatatata, Luntek także na nerwach gra. Na, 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 ratatatata, Luntek duże wzięcie ma. Na, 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 ratatatata, Luntka cała Polska zna. Byli tacy, co go krytykowali, ale się z tego wycofali. Bo polubili, bo polubili, bo Luntka bardzo polubili. I refren na, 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 ratatatata, Luntek fajne filmy ma. Na, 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 ratatatata, Luntek uśmiech każdemu da. Na, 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 ratatatata, Luntek fajne miny ma, na na na, ra ta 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 ta. Luntek także na nerwach gra, na na na, ra ta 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 ta. Luntek duże wzięcie ma, na na na, ra ta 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 ta. Luntka cała Polska zna, Luntka cała Polska zna, Luntka cała Polska zna.